Ziomki, spójrzcie, ktoś zgubił swojego labubu. Jaki fajny, nietypowy. Skoro nie ma właściciela, to go sobie zatrzymam.
No w końcu, co tak długo?
Zobacz, co znalazłam.
A co to, Labubu? Daj zobaczyć. Wygląda jakoś dziwnie. Jest postrzępiony i wygląda jak podróbka.
Skąd to wiesz?
Jego uszy są nie takie i kolor jest brzydki. Może go wyrzucimy, jest średni.
Nie, podoba mi się. Jest taki wyjątkowy. Tak bardzo mi się podoba, że będę go nosić zawsze przy sobie. Porysujmy sobie. Ja narysuję labubu.
Amelia, dlaczego gładzisz na stole tę brudną zabawkę? Nie wiadomo, gdzie wcześniej leżała.
Umyłam ją. Teraz jest czysta.
Bez różnicy, tak mi się nie podoba.
Cherry, uspokój się. Nie przeszkadza ci. Starczy! Będzie stał tutaj.
Koniec, mam tego dosyć. Nie chcę siedzieć przy jednym stole z tym Labubu.
Cherry, nie świruj.
Czy naprawdę tak trudno go schować, skoro mi się nie podoba?
To tylko zabawka.
To siedź tam ze swoim Labubu, a ja posiedzę tu.
Dobrze, przepraszam. Odłożę labubu. Wracajmy do rysowania.
Dobra.
Dobra, zaczynajmy. Ej!
A gdzie kredki? Gdzie się podziały? Może spadły?
Nigdzie ich nie ma, ani jednej.
To wszystko on! Mówię ci, na pewno Labubu ukradł wszystko.
Spójrz, co to?
Jakiś Labubu, ale nie narysowałyśmy go.
To kto to zrobił?
To wszystko twój Labubu. Ożył, wziął kredki i narysował siebie. A potem zjadł kredki.
Cherry, co to za bzdura? To po prostu niemożliwe.
Mówię ci, jest w to zamieszany.
Później znajdziemy kredki. Zrelaksujmy się. Może poćwiczymy jogę?
Jogę? Po tym wszystkim?
Dokładnie, musimy się uspokoić.
To na pewno.
Cherry, skup się.
Łatwo ci mówić.
Przypomniałam sobie, mam kadzidełka. Pomogą nam się zrelaksować. Pomóż mi je znaleźć, są chyba w szafce nocnej.
Mhm.
Teraz muszę znaleźć jeszcze podstawkę. Maty zniknęły.
Co? Maty też zniknęły?
Mówię ci, mamy złodzieja. To nie żart.
Nie, to on! Labubu ożył i zjadł nasze maty! Zaraz się zniszczę!
Nie!
No to przeprowadźmy eksperyment. Będziemy go teraz obserwować. Zobaczymy, co się stanie.
Cherry, to wszystko nieprawda. No dobrze, tylko żeby się uspokoiła.
No cóż, Labubu, wychodzimy. Zachowuj się.
Dość tego, mam już dosyć. On po prostu siedzi.
Zaraz się przemieni. Chyba widziałam, jak się porusza.
Ile to trwa? Siedzimy tu już od godziny. Z nim wszystko w porządku.
Nie, wszystko słyszał. Po prostu się nie pojawił, bo wiedział, że tu jesteśmy.
Cherry, starczy tego.
Boję się go i nie chcę być blisko niego.
Cherry, mam już dosyć twojego dziecinnego zachowania. Rób co chcesz, ale Labubu nie wyrzucę. Spokojnie, Labubu. Cherry się uspokoi i wszystko będzie dobrze. A tymczasem się zrelaksuję i pogram.
On zmienia się w potwora. Mogę to powiedzieć na pewno. Prędzej czy później Amelia to zauważy i przeprosi.
Kurczę, bateria w tablecie jest prawie rozładowana. Pójdę po ładowarkę. Co? A gdzie on się podział? Cherry! Dlaczego wzięłaś mój tablet?
Co? Nic nie brałam.
To gdzie mógł zniknąć?
To on! To Labubu go wziął! To prawdziwy złodziej! Mówiłam ci!
Chyba wszystko rozumiem.
No w końcu!
Robisz to wszystko, żebym wyrzuciła Labubu. Pewnie schowałaś kredki i zabrałaś maty. Przyznaj się.
No co ty mówisz? Przecież ci mówię! To on! Nie rozumiesz tego?
Aha. Och, Cherry, jest po prostu zazdrosna. Jeszcze jeden taki numer i koniec z przyjaźnią. Gdzie moja ładowarka? Cherry! Cherry, chcę, żebyś odeszła.
Co?
Wiem, że zabierasz moje rzeczy, a prawdziwi przyjaciele tak nie robią.
Wyrzucasz mnie? No i świetnie!
No i świetnie, po co mi przyjaciółka, która mi nie wierzy?
No cóż, Labubu, Cherry już poszła. Jesteśmy sami. Wreszcie cisza. Ach, Cherry, jeśli wróciłaś, zabierz swoje rzeczy i wyjdź. Nie chcę cię więcej widzieć.
Muszę porozmawiać z Amelią. <gasps> Amelia!
Cherry, wróciłaś. Dziękuję ci bardzo.
Co się stało? Kto to zrobił? Widziałaś?
Nie, nie widziałam. Ktoś po prostu podszedł do mnie od tyłu i zarzucił mi worek na głowę. Potem mnie związał. Nie widziałam, kto to był.
To Labubu, mówiłam ci, to potwór! On żyje!
Nie, to nie mógł być on. Trzymałam Labubu w rękach.
Czyli Labubu jest niewinny.
Jeśli to nie Labubu, to do domu włamał się przestępca.
I kradnie nasze rzeczy. Musimy dowiedzieć się, kto to jest i być bardzo ostrożnym.
Tak, zobaczmy. Może zostawił jakieś ślady na zewnątrz.
Spójrz!
Co to, różowe futerko? Dziwne.
Wygląda jak futerko zabawki. To nie dowód.
Zabierzmy to na wszelki wypadek.
Kredki. To nasze, ale czemu zniszczone?
Może jest zły, że nie może nimi rysować.
Po co w ogóle kraść kredki? Mógł po prostu zapytać i tak byśmy je dały.
<gasps> Spójrz, co to?
To ślad przestępcy. Racja.
Jest jakiś dziwny i trochę znajomy.
Poczekaj, to wygląda jak... Wygląda jak łapa Labubu.
Jestem pewna, że Labubu się nie zmienia.
Bez różnicy, w tym Labubu jest coś dziwnego.
Trzeba przynieść Labubu i porównać odciski. O nie! Mój telefon!
Zostawiłaś go tutaj? Przecież wiesz, że mamy złodzieja.
Dobra, porównajmy odciski.
Bardzo podobne. To zdecydowanie łapa Labubu. No, tylko że większa.
Czyli ktoś chce wrobić Labubu.
Czekaj, wszystko zaczęło się, gdy Labubu pojawił się w domu.
Chodźmy do domu, tu jest niebezpiecznie. Labubu, złodziej, nie rozumiem, jak to jest powiązane.
Amelia, chodźmy szybko do łazienki. Potrzebuję twojej pomocy.
Amelia, Labubu ma wbudowaną kamerę. Ktoś nas obserwuje.
Co? Kamerę? Niemożliwe.
To sama sprawdź.
To po prostu ją zniszczymy i wyłączymy.
Nie rozumiesz. Wtedy nie dowiemy się, kto nas obserwuje.
Rozumiem. Musimy pomyśleć, jak wywabić przestępcę. Zagramy według jego zasad.
Potrzebujemy przynęty, ale jakiej?
Jeśli kradnie coś innego niż cenne przedmioty, to potrzeba czegoś innego. Ale czego?
A co jeśli to jakiś szalony fan? Kradnie nie tylko cenne rzeczy, ale twoje rzeczy osobiste.
Ojej, to może być prawda. To zadziała?
Mhm. Jeśli to twój wielki fan, na pewno pokocha ten grzebień.
Dobrze, spróbujmy.
Amelia, twoje włosy wyglądają jakoś źle.
O, tak się złożyło, że wzięłam ze sobą swój ulubiony grzebień. Używam go często. Czeszę włosy przed każdym filmem.
Świetnie, zostaw go tutaj i chodźmy poszukać spinek do włosów, żeby zrobić ci lepszą fryzurę.
Aha. Grzebień Amelii będzie mi naprawdę potrzebny. Słyszysz coś?
Cicho.
Tam jest, tam!
Zgubiłyśmy go.
Jest za szybki. Wkrótce wszystko się ułoży. Stanę się taki jak Amelia. Będę jej prawdziwym przyjacielem. Będziemy razem kręcić filmy. Jeśli jest moim fanem, to dlaczego mnie zawiązał?
Fani są różni, ale musimy go złapać. O, mam pomysł.
Jaki?
Udam, że wychodzę, a on znowu przyjdzie.
Nie, boję się, a co jak się wścieknie?
Wszystko będzie dobrze, złapię go, obiecuję. Dobra, Amelia, muszę iść, moi rodzice już się o mnie martwią.
Cherry, tak mi przykro, że odchodzisz. Zapraszam ponownie. Mhm. No cóż, teraz znowu jestem sama w domu. Świetnie, tym razem na pewno zaprzyjaźnię się z Amelią.
Amelia, on już idzie.
Cześć, Amelia, przyniosłem ci coś. Nie podchodź, odejdź natychmiast!
Mam cię!
Jednak nie poszłaś! Aha, on jest prawdziwy.
I zaatakował nas, mówiłam ci, to Labubu!
Przepraszam, że od razu nie posłuchałam.
Najważniejsze, że wszystko z tobą okej. A co to takiego? Najpierw cię związuje, kradnie twoje rzeczy, a potem przynosi ci kartkę?
Amelia się mnie boi? Ale dlaczego? Dlaczego? Co robię źle?
Co to, podrapał cię? Nienawidzę go.
Jest okej, Cherry.
Wiem, że nas widzisz. Jeśli tu wrócisz, to już po tobie.
Nigdy, nigdy już jej nie zobaczę.
Musimy zainstalować alarm, aby Labubu nigdy więcej nie mógł wejść do naszego domu.
Tak, pewnie masz rację. Och.
Co z tobą? Źle się czujesz?
Kręci mi się w głowie. Daj mi proszę wody.
Jesteś pewna, że wszystko w porządku?
Po prostu miałam mroczki przed oczami.
Musimy iść do szpitala, to wygląda okropnie.
Ale to tylko zadrapanie.
Jeszcze 5 minut temu wyglądało inaczej.
Może samo przejdzie.
Nie, idziemy, teraz.
Jak mam teraz przeprosić Amelię? Muszę jej dać jakiś wyjątkowy prezent. Wiem, że jej się spodoba. Mój ulubiony szkielet z kolekcji. Dzięki niemu mi wybaczy.
Co to za szpital? Nic nie mogli zrobić.
Lekarze powiedzieli, że to nieznana choroba.
To wszystko przez Labubu. On cię zaraził.
Nie wiem, nie powinnam była z nim walczyć.
Trzeba coś zrobić. Jest z tobą coraz gorzej.
Wiem, ale żadne lekarstwa mi nie pomagają.
Jeśli to Labubu, to zabiję go na miejscu. Co to może być?
To chyba od Labubu.
No zobacz, mówiłam ci, on nam grozi. To zapowiedź tego, co z nami zrobi.
Cherry, słuchaj, jeśli Labubu mnie zaraził, to on może mnie wyleczyć.
Czemu tak myślisz?
Jest moim fanem. Nie chcę, żeby coś mi się stało.
Mówisz serio? Jaki fan? To hejter! Te szkielety są tego dowodem. Amelia, znajdę sposób, żeby cię wyleczyć. Trzymaj się. No dalej, musi być jakaś informacja. O! Magiczna mikstura Labubu cię uleczy. Trzeba dodać sierść Labubu. O, akurat to mamy! Znalazłyśmy je na podwórku.
Cherry, pospiesz się.
Amelia, wypij to, na pewno ci pomoże.
Och.
Amelia, Amelia, obudź się! Co mam zrobić? Gdzie on jest? Musi tu gdzieś być. Mam. Jeśli jesteś prawdziwym fanem Amelii i naprawdę chcesz jej pomóc, to chodź na spotkanie o 15 przy basenie.
Zaprosiła mnie! Podobały jej się moje prezenty. Nasza przyjaźń się zaczyna. Przygotuję dla Amelii najlepszy prezent.
Labubu?
Hej, a gdzie Amelia? Przyszedłem ją poznać.
Czeka na ciebie. Co ty chcesz zrobić jej krzywdę? Po co ta katana?
Nie, chcę się zaprzyjaźnić z Amelią. To prezent.
Zdobywanie przyjaciół przez kradzież i prześladowanie. Dlaczego to zrobiłeś?
Po prostu nie wiem, jak komunikować się z ludźmi. Chciałem lepiej poznać Amelię.
Poznać lepiej? Chyba raczej zrobić krzywdę.
Nie, dlaczego tak myślisz?
Serio? Założyłaś jej worek na głowę.
Po prostu nie chciałem, żeby się przestraszyła, kiedy mnie zobaczy. To gdzie Amelia?
Jest nieprzytomna, jej stan się pogarsza.
Co? Nieprzytomna? Zabierz mnie do niej! Muszę ją zobaczyć!
Najpierw wyrzuć katanę. Chodźmy. Ostrzegam cię, jeśli zrobisz coś nie tak, mam kij.
Amelia, obudź się! Co z tobą?
To twoja wina, podrapałeś ją.
Nie chciałem!
Szpital nie może nam pomóc. Wiesz coś o tej chorobie?
Alergia. Ludzie mogą mieć alergię na futro prawdziwego labubu. Ma wszystkie objawy. Proszę, mam lekarstwo. Ono pomoże.
To trucizna, chcesz ją otruć?
Co? Nie, to po prostu ładny rysunek.
Co ty, nie wiesz, co to znaczy? To symbol trucizny.
Nie wiedziałem. Po prostu mi się podobał. Lubię szkielety.
Nie wierzę ci. Jesteś zły, a to jest trucizna.
Cherry. Amelia, cześć! Jesteś Labubu? Tak, obejrzałem wszystkie twoje filmy i chcę się z tobą zaprzyjaźnić. Tak? Jakoś mi się nie wydaje. No nigdy nie miałem kontaktu z ludźmi, ale chcę ci pomóc, chociaż Cherry mi nie wierzy. Naprawdę przyszedłeś mi pomóc? Tak, chcę się z tobą zaprzyjaźnić i kręcić razem filmy. Nie wiedziałem, że masz alergię na Labubu. Wierzę ci. Cherry, daj mi to lekarstwo.
Nie, Amelia, nie rozumiesz. To trucizna.
Cherry przysłał nam szkielety w prezencie. Lubi szkielety, tyle.
No...
Jest ze mną coraz gorzej. To nasza ostatnia szansa na ratunek.
Nie wierzę mu.
Musimy mu uwierzyć.
No nie wiem.
Proszę.
Jeśli coś się stanie, żegnaj, Amelia. Byłaś świetną przyjaciółką.
Czuję się dobrze. Amelia, czujesz się lepiej!
Stój! Ma alergię na twoją sierść!
O, racja. Dziękuję ci, Labubu. Uratowałeś mnie.
Przez niego byłaś chora.
Ale to nie było celowo. Cieszę się, że czujesz się lepiej. Chcę coś dla ciebie zrobić. Nauczę cię rozmawiać z ludźmi. Przedstawiać moim znajomym. Chcesz tego, prawda? Tak! I pomogę ci swoimi filmikami. Tylko mnie nie dotykaj, okej? Jak chcesz. To tyle, ziomki. Chcemy się z wami pożegnać. Dajcie nam lajka, jeśli spodobała wam się nasza historia.
Dziękujemy za oglądanie i nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, żeby nie przegapić nowych historii. Wszystkim pa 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 pa!
Wszystkim pa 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 pa!